Przychodzi taki moment, że, że trzeba dokonać większej wymiany, odświeżyć zespół i właśnie doszliśmy do wniosku, że przyszedł taki odpowiedni moment i z zespołu odeszło aż dwunastu zawodników. Na tą chwilę jest dziewięciu nowych zawodników. Niektórzy są to nowi starzy, tak jak w przypadku Janka Bucholca, który grał już u nas. Zespół się, można powiedzieć, zgrywa. Jesteśmy po czterech meczach sparingowych, dwóch bardzo wymagających rywali, ekstraklasowa Termalica, czołowy zespół Ligi Greckiej, no i, i Siarka Tarnobrzeg i M K S Ełk. Gramy za kilka dni jakby pierwszy oficjalny mecz nowego sezonu w Pucharze Polski ze Świtem Nowy Dwór Mazowiecki i za niecałe dwa tygodnie inauguracja z G K S-em Katowice. Także myślę, że na inaugurację ten zespół będzie już w stu procentach skompletowany, bo jeszcze to nie jakby ostatnie nasze ruchy. Poszukujemy jeszcze środkowego ofensywnego pomocnika oraz jednego młodzieżowca i, i mamy nadzieję, że do końca okienka transferowego uda nam się pozyskać dwóch, dwóch zawodników grających bądź na tej pozycji środkowego ofensywnego pomocnika, bo wiadomo, że odszedł Santana, który odgrywał ważną rolę w naszym zespole i, i chcielibyśmy poszukać takiego, nazwijmy to, drugiego Santana.
Ilość idzie Pana zdaniem w parze z jakością?
No na razie jakby więcej zawodników odeszło, mniej przyszło, bo od dwunastu do dziewięciu w stosunku. Natomiast uważam, że ci zawodnicy, którzy dołączyli do zespołu, będą to, warto, będą to warto, wartościowi piłkarze i, i, i nie zostali przypadkowo wyselekcjonowani, a, a wszystkie te ruchy były przemyślane. Tutaj dyrektora Jacka Zielińskiego ze sztabem trenerskim i myślę, że, że sprawią kibicom w Suwałkach wiele radości.
I żelazne pytanie, o co grają Wigry w nowym sezonie?
Chcemy przede wszystkim osiągnąć najlepszy wynik w historii występów w pierwszej lidze, krótkiej historii, bo na razie dwuletniej zajęliśmy dziewiąte i dziesiąte miejsce, czyli na pewno chcemy grać w czołowej ósemce, grać zdecydowanie, zde-, grać ze zdecydowanie lepszym wynikiem sportowym, żebyśmy nie musieli przechodzić takiej nerwówki jak w ostatnim sezonie. No a tak naprawdę to życie pokaże, bo to jest tylko sport. Wydaje nam się, że kadrę mamy bardzo silną, bardzo wyrównaną. Zrobiliśmy po raz kolejny wszystko, co mogliśmy zrobić. Przygotowania były dopięte na ostatni guzik.
Wydaje się, że powinno być wszystko dobrze, ale to jeszcze raz powtarzam, to jest tylko sport i, i, i życie i czas pokaże, jak, jak zakończy się runda jesienna. Po rundzie jesiennej będziemy już wtedy wiedzieli tak naprawdę, jaki jest ten cel. Ta konferencja dzisiaj jest głównie z powodu przedstawienia nowego sponsora, firmy, która, firmy Netia, która znajdzie się na koszulkach meczowych Wigier Suwałki i liczymy na to, że Netia pozostanie na dłużej z Wigrami, nie tylko na ten jeden sezon.
Chcieliśmy wyjść troszeczkę z tej kultury korporacyjnej w firmie, łącznie z nową strategią. Chcieliśmy działać bardziej lokalnie, globalnie. Chcieliśmy być tutaj rozpoznawani w regionie naszym. Postanowiliśmy wspierać klub sportowy, tak? No i tutaj naturalną decyzją było, były Wigry Suwałki, czyli klub, wiadomo, z największą tradycją, z największą historią tutaj w regionie. I myślę też z największą liczbą osób, mieszkańców, którzy się utożsamiają z klubem, więc tutaj ta decyzja była dość naturalna. Kilka, kilka dni temu miałem przyjemność rozmawiać z panem prezesem o całej organizacji klubu, jak to wygląda i powiem szczerze, jestem bardzo mile zaskoczony profesjonalizmem, zarówno w kwestii sportowych, jak i administracyjnych, także tutaj fajnie, że na Podlasiu są takie ośrodki. W tej chwili będzie to współpraca na jeden sezon z opcją oczywiście przedłużenia na, na kolejne. Będzie to kwota czterdzieści, czterdzieści tysięcy, około czterystu tysięcy złotych na jeden sezon.